Spotkania kontemplacyjne są tylko pretekstem do tego, żeby każdego dnia każdy z nas sam stawał przed Panem. Chcę powiedzieć o innej formie propozycji ruchu Solaris, mianowicie o modlitwie Jezu żyjący we mnie. Ten tekst ułożony przez matkę Paulę Tajber jest taką perełką modlitwy mistycznej. My się posługujemy tym tekstem nie po to, żeby ją kopiować, próbować odtworzyć to, co się w niej wydarzyło, ale po to, żeby ten tekst uruchomił w każdym z nas świadomość obecności Boga. Czyli jakby te słowa są takim pretekstem, czymś, co ma odpalić w nas tą relację z Bogiem, która już w nas jest i nauczyć nas, że to spotkanie z Bogiem, który żyje w nas, ma się dokonywać codziennie, że staje się naszym osobistym doświadczeniem, Bóg staje się domownikiem.